Jest przepiękny i mówię, krawat jest dziewczyny dwustronny. I to sobie dynda, kochane piękne panie, na pleckach. Na pleckach dziewczyny. No coś przepięknego. Wygląda dziewczyny, to są robione na styl kolibry dziewczynki te naszyjniki. Zakończone jest brylancikiem skarby. Przepiękna krawata. Mamy jej dwanaście sztuk skarby.
Gosia Polak, Monika P C, Małgorzata Puchała, Dorota Waszak, Małgorzata Elkstrom, Ania Kijowska, Paulina Myca,
Gosia Polak, dostałaś krawatkę. Dostałaś, dostałaś. Cudo. Muszę Wam powiedzieć, że to jest przepiękne.
Maria Wieczorek.
Przepięknie, przepięknie się prezentuje. Naprawdę dziewczyny, fest naszyjnik. trzydzieści cztery ziko. dwanaście sztuk go było. Dziewczyny, jak ktoś ma jeszcze chęć się dopisać, to bardzo Wam, bardzo Wam polecam. Bardzo Wam polecam. Laseczki najdroższe. Mm, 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 mm. Tu jest piękny naszyjnik. W dobrej cenie dziewczyny Wam go zrobię. Naszyjnik skręcany, grube serduszka. Jest go mało, dziesięć sztuk tylko skarby, ale e, zrobimy go po piętnaście złotych. Naszyjnik skręcany, grube serduszka. Zrobimy go za piętnastaka, dziewczynki.
Jeszcze motylkowy sobie bierze Monika Dunajska i tam y, Mo, Monisia Trzcińska jest.
Oglądam Was ze szpitala, balsam swój robi robotę, dziękuję za paczki. Moja Monia, kuruj mi się tam i dbaj o siebie.
Nie podrywaj lekarzy i pielęgniarzy. I kto tam jeszcze pracuje w, w szpitalach? Lekarze, pielęgniarze
No, me medy medyków.
i medyków.
Dziewczyny, piętnaście, piętnaście złotych, przepiękne.
Albo podrywaj. Albo Monisia podrywaj jednak. To będzie lepszy pomysł.
Przepiękne dziewczyny. Tak, my zdrówka życzymy, kochanie. Naszyjnik skręcany, grube serducha za piętnaście złotych. Celebryteczka, dziewczynki kochane moje, przepiękna. Polecam, dziewczyny, tylko piętnaście złotych. Dmuchane serduszka, dziewczyny, na skręcanym łańcuchu. Za piętnaście ziko. piętnaście złotych, przepiękna celebrytka, dziewczynki.
Nie, nie zawiera niklu, nie zawiera kadmu, ołowiu.
Przecudo. Nic. To jest stalówka.
Może pani mieć uczulenie na wszystkie rodzaje metalu, a to panią nie uczuli. Ile tego jest?
dziesięć sztuk.
An- Angela Bury, Alicja Strzelec, Jola Bożena Mokrowiecka, Agnieszka Hajda, Kasia Siwińska, Agnieszka Góral, Małgorzata Pazdyk, Gosia Polak, Bogumiła Rudol.
Nie ma więcej.
No, to jest dużo osób.
Nie ma więcej, dziewczyny.
Także pani Grażynko, może pani sobie spokojnie to kupić. Tutaj dziewczyny to kupują, to nie uczula, nie alergizuje, nie czerwienieje ucho, ani szyja, ani nic. Nie powoduje żadnych uczuleń, żadnych alergii, żadnych...
Tam wypadł naszyjnik, widzisz, mi z...
No, nic się tu nie dzieje na pewno. Może pani być uczulona na wszystko, to panią nie uczuli.
Yy...
Lecimy, dziewczyny kochane moje, z kolejną nowością. Cześć, o Jezus, z pracy, Krysia, to tak po cichutku mnie oglądaj. Lecimy, dziewczyny, z um, przepięknym, z przepięknym kremem, skarby najdroższe moje, to też jest nowość.
O, to jeszcze tu jest tylko.
Zielone kulki Botox, rewitalizujący koper. Dziewczyny, krem revitalizing, dziewczynki, rewitalizujący, bardzo mocno ujędrniający, przeciwzmarszczkowy. trzydzieści kosztuje dwa złote. I kolejna petarda i kolejna nowość, skarby moje. E, zielone kulki, już Wam pokazuję, dlaczego pierwszy raz w życiu mamy koper rewitalizujący w kulkach, dziewczynki. Ja się kocham w takich kremach. E, przez cudo, skarbeczki najdroższe. Zobaczcie, dziewczyny. Zielone kulki, luksus totalny. Pozwolę sobie nabrać te kuleczki, dziewczyny. Zobaczcie, co to się dzieje w ogóle. Mocno liftingujący taki krem, dziewczyny, wolumetryczny. Ehm, o przepięknym zapachu, skarby moje.
No to wczoraj otwieraliśmy to, no.
Przeciwzmarszczkowy, dziewczyny. E, pięknie będzie wygładzał, pięknie będzie nawilżał. Koper morski, dziewczyny, działa antyoksydacyjnie, działa, dziewczyny, to są kosmetyki luksusowe.
Dziewczyny, jak macie takie małe filiżanki do kawy, to ta łyżeczka później wam zostanie, będziecie sobie mogły nalać yy, kawkę i zamieszać taką małą łyżeczką.
Przy skórach suchych, łuszczycowych, w ogóle dziewczyny szarych, zmęczonych, em, pozbawionych witalności, te kremy są po prostu bombą, dziewczyny.
Cześć Zosiu. Zosiu.
Rewitalizuje, wypełnia zmarszczki, nawet te bardzo głębokie.
Dziękuję, Helenko.
Polecam, dziewczyny, do marionetek wypełnienia, czyli bruzd wargowo-nosowych. Cudo! trzydzieści dwa złote, dziewczyny. E, I też jest go niedużo, skarbeczki moje, bo trzydzieści dziewięć sztuk, więc kto pierwszy, ten lepszy. Kremiku więcej nie powielimy, dziewczyny, bo więcej go nie ma w hurtowni. Jeden z lepszych kremów dzisiaj, tych nowości kremowych. Trochę będziecie mieć, dziewczyny, wspaniałe skarby moje. E, nazywają się zielone kulki, no skóra po prostu gładziutka jak aksamit, dziewczyny. Zobaczcie, jak nawilżona w ogóle, pełna blasku, e, rozświetlona w ogóle, dziewczyny, no pełna witalności, tak jak mówię, krem jest rewitalizujący, przeciwzmarszczkowy, zielone kulki Botox, rewitalizujący koper, trzydzieści dwa złote, dziewczyny, krem. Warto, dziewczynki kochane moje, bo te kremy są genialne, zajebiste i rewelacyjne, skarby moje. I rewelacyjne.
<clears throat> Okej. Bożenka Słomian, Gosia Polak, Alicja Strzelec, e, Lucyna Stokłosa,
Cześć Ula.
Justyna Chomiuk, Wioletta Bubak, Bogumiła Rudol, Wiola Wolska, Wioletta Zagórski, Anna C K, Roma Skiba, Aneta Bojanowska, Edyta Szymańska, Danuta Czajkowska, Monika Dunajska, pięć kremów. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, że o to chodzi.
Monia, chcesz pięć kremów w skarbie?
Pięć kremów dla Moniki, Krystyna Nowakowska, jedną sztukę i...
I będę mieć dzisiaj dla Was bombę. To też jest nowość. Kochane, piękne panie, pierwszy raz w życiu będziemy mieć kosmetyki z naturalnym wyciągiem z akwamarynu. Laski.
Parownicy nie mamy.
Yy, coś naprawdę muszę Wam powiedzieć cudownego. Yy, za chwilę to zrobię, bo mamy emulsję i krem, dziewczyny.
Dobrze, pani Moniko, dołożyłem pięć kremów, oczywiście.
Tak. Tu skarbeczki moje najdroższe. Poczekaj chwilkę. Tu skarby moje, teraz zrobimy zapach, dziewczyny. Tu zrobimy zapach, kochane, piękne panie.
Parownice do parowania. Mm, nie, nie mamy parownic. A co, chca, co pani chciała sobie uparować?
Dziewczyny, sześć sztuk, zapach, duży kwiatek i napisałam w opisie święta.
Może mm, zapach duży kwiatek, tak?
Zapach, duży kwiatek święta, trzydzieści pięć złotych, dziewczyny, dyfuzor do domu, nie z patyczkami, a z przepięknym kwiatuszkiem. Dlaczego święta? Bo macie, dziewczyny, zapach wanilii i cynamonu. Dosłownie pachnie, kochane, piękne panie, pierniczkami, takimi waniliowymi z cynamonem.
Myślałem, że powiesz pierdem.
Pachnie do, dosłownie, dziewczyny, no świętami już zapachniało. Cudo skarby. Cudo, dziewczyny.
Dobra, mamy sześć osób, tak? Małk Kryszak, Małgorzata, Justyna Chomiuk, Sylwia Poznań, Danuta Dudek, Halina Skarbek i Gosia Polak. I w międzyczasie zapisałem jeszcze jeden yy, krem dla Wioleta Zagórski.
Krem. Także tu już macie zapach. Dziewczyny, sześć sztuk go wzięłam. Dzisiaj zapachów trochę będzie. Laseczki moje. Zapachów dzisiaj trochę będzie, więc dziewczyny, lecimy dalej. E, polecimy szybciutko właśnie z tym akwamarynem.
Może coś z tych na próbę.
Tego nie będzie, dziewczyny, dzisiaj dużo.
A coś na próbę coś z tych?
E, tutaj ten arbutynowy.
Znaczy na próbę, nie? No zawsze warto spróbować, nie?
Dziewczyny, to szybko jeszcze Wam zrobię balsam arbutynowy wypełniający, dziewczyny. Bardzo fajnie wygładzający skórę.
Ta nazwa, tak? Balsam arbutynowy.
Arbutynowy balsam wygładzający. Dziewczyny, kosztuje jedenaście złotych. To jest duży balsam trzystugramowy. Kochane moje najdroższe. E, wspaniały do mm, wyrównania kolorytu na skórze, dziewczynki. Polecam serdecznie, tylko jedenaście złotych i mamy tylko sześćdziesiąt sztuk balsamu, dziewczyny. Zapachy tego balsamiku są przepiękne. E, pachnie naprawdę e, obłędnie. Macie, panie, plamę na skórze, na ciele, macie piegi, jesteście po lecie w ogóle z arbutyna. Cudowny składnik w kosmetykach, dziewczyny. Cudowny. jedenaście złotych, kochane moje, balsam arbutynowy, dziewczyny. E, bardzo Wam polecam. Balsam arbutynowy, dziewczyny, za jedenaście złotych tylko. Można śmiało wziąć nawet dwa. sześćdziesiąt sztuk jest tego balsamu.
Tak, bo to już nie będzie tego nigdy, nigdy w życiu w tej cenie.
Nie, tego już nie będzie, dziewczyny, tego już nie będzie.
Nigdy w życiu w tej cenie już nie będzie, to sobie kupcie nawet na zaś, bo...
No, dajesz, mężu mój.
Dziewczyny, ja zapiszę sześćdziesiąt, yy, słuchajcie, tych kremów, tych balsamów i nie będę już czytał, bo yy,
Cudowny, naprawdę wspaniały, świetny. Ja, ben, ja już przyszykuję Wam teraz krem z akwamarynem, dziewczyny. E,
powiem tylko, że zapisałem tutaj w międzyczasie pięć sztuk dla Monika Dunajska i tu inne panie też, yy, Mrozińska Edyta trzy. Także dziewczyny, zapisałem was. Albo przeczytam, bo jest niedużo.
no.
Ela Gabor, Barbara Bajena, Bożena Słomian, Iwona Mieszk- Mieszkowska, Alicja Kubycka, Mirosława Lorbiecka, Monika Szczepańska,
No.
yy, Alicja Strzelec, Beata Kubal, Joanna Wadowska, Danuta Chałka, <clears throat> Arleta Michalak, Sylwia Pieńkowska, Monika Dunajska pięć razy. Mm. Okej. Anko Srebro dwa razy, Mrozińska Edyta dwa razy, yy, Halina Skarbek, Joanna Kozioł, Marta Witalis, Agnesa, Jadwiga Szmuc, Jolanta Andrus, Danuta Czekowska, Mrozińska Edyta dwa razy, Joanna Milian, Joanna Joasia, Mrozińska Edyta trzecią sztukę, Małgorzata Małgorzata dwa razy, Lidia Giza, Agnieszka Hajda, Bożenka Słomian, Jolanta Sekula.
Dziękuję.
U pani Jolanty Sekula dzisiaj komentarze znikają, nie wiem dlaczego. Pani Jolanto, proszę pisać, ponawiać, bo znikają komentarze.
Ale jest. Tak.
No w ogóle jak pani ponawia, to dopiero mi się pojawia.
No. Coś jeszcze, Tomciu?
Cztery dla Edytki Mrozińskiej kremy. Te balsamy.
Balsamiki. Tak jest. Już?
Mhm. Mhm.
Eee, zrobimy szybciutko jeszcze im przepiękne kolczyki w międzyczasie. Kolczyki Lidziunia masz.
Lidia Giza ma zapisane.
Eee, kolczyki wiszące z dużą kostką holo. dwadzieścia pięć złotych dziewczyny, osiem sztuk jest dostępne kolczyków. Eee, przepiękne skarby moje. Przepiękne dziewczyny, bardzo Wam polecam. Na wkręteczkę gigantyczne kostki. Już dziewczyny, bo czekajcie, muszę sobie.
Hejka, były branzo z zapowiedzi?
Były.
Dajanka pyta.
Została się, jeden model się został bransoletki. Kolczyki z dużą, gigantyczną kostką holo. Skarbeczki moje, kolczyki wiszące z dużą kostką holo na przepięknym kostkowym łańcuchu z kuleczkami. dwadzieścia pięć złotych dziewczyny, pięć sztuk, osiem sztuk jest dostępne, sorry. osiem sztuk jest dostępne.
Balsam dla Anetki Kroszko dodaje.
Cudo dziewczyny. Przepiękna kostka, skarby moje w kolorze holo. Kiedyś były do tego naszyjniki, nawet dziś nie wiem, czy nie zostały.
Agnieszka Hajda, Aneta Czerwińska, Magdalena Staroń, Renata Kapska, yy, Halina Skarbek, Bożena Kapinos, Iwona Lechman.
osiem sztuk.
Siedem.
I jeszcze jedne dziewczyny.
Maliny. I jeszcze jedne skar...
Proszę, Anetko, proszę bardzo.
I jeszcze jedne kolczyki, dziewczynki. Balsam z arbutyną, Kamilka, za jedenaście złotych. Jakby co ktoś jeszcze chciał. Holo, ostatnia Danuta Skawińska, tak?
Mhm.
Dopisałeś?
Tak.
E, nie mam jedniczki. Podasz mi? O, bo wpadły tam pod ten. To jest na kosmetyki sobie zostawiłam, bo później muszę to pozabierać stąd, wiesz? I lecimy, dzióbeczki moje.
I dziubeczki, choineczka.
Mam ją na stole. Zostaw, nie wiadomo jeszcze ile jest sztuk tego. I balsam Kamilka Chuderska Kuświk dopisz. Do, wrzuciłeś ko- tu mi jeszcze połóż, proszę cię. Tu. Lecimy z kremem i do tego będzie emulsja. Krem dziewczyny akwamarynowy z wyciągiem z naturalnego kamienia akwamaryn. Nowość, hit dziewczyny, skarbeczki moje, mocny lifting. Dzióbeczki najdroższe.
Jeszcze jaka nazwa, bo ty piszesz.
Krem akwamarynowy, mocny lifting, dwadzieścia trzy złote. Krem z serii wolumetrycznych ujędrniających. Krem jest pięćdziesięciogramowy, dziewczyny. Taka piękna, skarby moje, korona. E, bransoletki były po trzydzieści cztery złote. Nie mam już, tu rzuciłam, Dajanka, kochanie, na powtórce. Został się model e, bransoletki tej takiej troszeczkę węższej, z takich podłużnych prostokącików. Krem akwamarynowy, dziewczyny, mocny lifting, bardzo mocno wypełniający. Gdzieniegdzie kuleczka dziewczyny brązowa, botoksująca. dwadzieścia trzy złote obłęd dziewczyny. Dziś testowałam piankę do mycia butów. Petarda jest zajebista.
Mamy ją, jeszcze mamy, nie?
Nie, sprzedała się cała. Post był z niej, nie ma już ani sztuki.
A to zapachy do szafy, tak? Tak.
Czy co?
To co, co mi tam dawałeś? Zapachy do szafy?
Nie.
W tym sprayu? Jakiś...
Nie, nic. W sprayu to był botoks.
To niebieski.
W sprayu. A odplamiacz ci dawałam.
Okej, mam... Y...
Cudo dziewczyny. dwadzieścia trzy złote dziewczyny krem. Po prostu petarda. Petarda. E, mocny lifting, mocne wypełnienie zmarszczek, mocne ujędrnienie. Za chwilę Wam zrobię do kremu emulsję. Będziecie mieć zajebisty zestaw, taki boski.